Dobry seks, czyli jaki? Agresywny, BDSM, może zmysłowy, a może tradycyjny na misjonarza, szybko idziemy spać. No właśnie. Jaki seks jest najlepszy? Czy rozmiar ma znaczenie? Co obrzydza mężczyzn? O tym w dzisiejszym odcinku podcastu Nie będąc sobą. Zatem nie przedłużajmy, zaczynajmy kolejny odcinek podcastu. Na wstępie chciałbym Ciebie poprosić o zasubskrybowanie tego odcinka, ponieważ im więcej osób go subskrybuje, więcej osób się o nim dowiaduje. Tak działają algorytmy. Po prostu chcę Cię o tym poinformować i Cię o to poprosić. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Moja strona patryktarachon.pl bez polskich znaków, gdzie czeka na Ciebie książka Zdobywcy Serc. Tam napisałem dużo o seksie, o związku, poznawaniu, rozstawaniu się też. Są dostępne wiersze, miejsca na randki i pomysły na prezenty, te wykonane samodzielnie, jak również kupione. Zachęcam Cię do zakupu na stronie patryktarachon.pl, Zdobywcy Serc. Dzisiejszy odcinek w temacie, który w książce było mi trudno opisywać, bo właściwie taki temat, który teraz jest bardzo nagłaśniany, jest dużo ekspertów, dużo osób, które się wypowiadają mądrze, dobrze, chwalą się certyfikatami, że oni mają prawo wypowiadać się o seksie, a każdy, kto nie ma jakichś certyfikatów z Oxfordu, no to nie mają prawa się wypowiadać, są i takie przypadki. Trudne to było do napisania, aczkolwiek dla mężczyzn z męskiego punktu widzenia, zacznijmy może od końca, od analu, nie dobra. Czy rozmiar ma znaczenie? I to jest kwestia dość względna, ponieważ od razu na wstępie powiem, dobrze pobudzona kobieta będzie jej pochwa dostosowywała się do męskiego członka. Myślę, że jedna z ważnych punktów, które myślę, że w takim odcinku warto poruszyć. Też dodam, że z tą wielkością to jest na zasadzie takie, to jest kwestia dość indywidualna, ponieważ są mężczyźni, którym to ma ogromne znaczenie, jak ogromnym sprzętem operują. Są kobiety, dla których to ma znaczenie. Są mężczyźni, którzy wiedzą, jaki mają rozmiar, akceptują to i nie uważają tego za jakiś problem. Są też mężczyźni, którzy doświadczyli wyśmiewania ich członka przez kolegów, przez kobiety, więc mają na tym punkcie uraz. Są też tacy, którzy nigdy nie usłyszeli na temat swojego penisa nic złego, więc nie zakładają, że jest albo za mały, albo za duży. Więc to jest już kwestia naprawdę indywidualna. Mówi się, że technika ma znaczenie i dziś o tej technice będziemy rozmawiać. Oczywiście nie będę ci tłumaczyć pozycji seksualnych, nie będę chodzić głębiej. Właściwie pisząc Zdobywców Serc bardzo uważałem na tego <laughs> typu zwroty, chodzić głębiej i takie podobne inne słówka, staram się omijać. No i dzisiaj myślę, że dam upór <laughs> temu i będą takie teksty leciały. Mam nadzieję, że mi to wybaczysz, aczkolwiek pewnie jak już się wkręcę, to zapomnę o tym. No i dobra. I teraz Taka kwestia seks dobry, czyli jaki? Dobry seks to moim zdaniem taki, z którego przyjemność, rozkosz i zaspokojenie czerpią dwie strony. Dlatego uważam, że sytuacja, w której uprawia się seks po to, żeby zaspokoić tę drugą stronę i wyłącznie, też jest potrzebny. Też miewałem takie razy, gdzie nie byłem nawet napalony, ale zależało mi na tym, żeby zaspokoić partnerkę. No i teraz kolejna kwestia, na którą warto zwrócić, myślę, uwagę, to takie tipy, które mężczyźni myślę, że bardzo cenią. I myślę, że one się sprawdzają w związkach z dwóch stron, że na przykład kobieta zakłada w tym samym czasie, że ona chce doprowadzić jego pierwszego, a on, że ją. Dobrze jest się umówić. Ja na przykład miałem taką umowę ze swoimi w pierwszej kolejności ja doprowadzam je, one później mnie. To też jest taka zasada, że przyjął się taki mit, że mężczyźni dochodzą pierwsi po kilku minutach i kobieta niezaspokojona zostaje. Też jest jakiś taki mit, że kobieta czerpie przyjemność bez orgazmu, ale to też nie może być tak, że kobieta nigdy nie ma orgazmu albo rzadko, nie? Więc ta zasada jedna, gdzieś kiedyś podsłyszana oczywiście, że najpierw doprowadzamy partnerkę, później sami, jest fajne, aczkolwiek miło jest, gdy kobieta myśli o swoim partnerze i chce go zaspokoić pierwszego, nic nie oczekuje w zamian. Też są dobre takie razy, gdy, jak tutaj teraz mówiłem przed chwilą, że nie zawsze ja miałem ochotę, celem było zaspokojenie partnerki, wtedy na przykład seks oralny. Ty po prostu nawet podczas tego razu nie kopulujesz, tylko po prostu dajesz, po wszystkim nie czeka cię żadna przyjemność. To też jest bardzo przyjemne wbrew pozorom. To jest takie erotyczne, osobiste, intymne, właśnie nie osobiste, tylko wasze, intymne, że wy dajecie sobie te przyjemności, nie oczekując w zamian dla siebie. Aczkolwiek gdzieś tam w podświadomości to zostaje, że później przy następnym na przykład okazji ona zaspokaja jego. To powinno być też głośno powiedziane, jeżeli tego nie ma w relacji, druga osoba się tego nie domyśla. I teraz jak być dobrym partnerem w łóżku? I co zrobić, żeby ten seks był dobry dla niej albo dla niego? To przede wszystkim szczerze o tym porozmawiać. Chcę wiedzieć, co ci się podoba, co nie, dlatego porozmawiajmy o tym. I też taką rozmowę można zacząć od jakiegoś filmu, na przykład nie mówię koniecznie pornograficznego, ale po prostu jakiegoś filmu romantycznego i takie, ej, słuchaj, a tak a propos, masz jakieś ulubione pozycje, albo coś, co cię bardziej kręci, albo mniej? Po prostu jestem ciekawy. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy, a też czuję się trochę speszony o to prosić, więc w sumie tak zadałem pytanie nagle, tak mi było łatwiej. Kolejna rzecz, oczywiście rozmawianie, ale też przyzwolenie, słuchaj, zrób to ze mną tak, jak ty to lubisz. Na zasadzie potraktuj mnie jak zabawkę, żebym zobaczył i nauczył się, co ci się podoba. Można też zastosować metodę, może obejrzymy jakiś film pornograficzny. Ja tobie puszczę to, co ja lubię, ty puścisz to, co ty lubisz. Zobaczymy, jak co nam się podoba. Ja wiem, że to jest film pornograficzny, że on nie oddaje realizmu, że wiele pozycji jest tak naprawdę niewygodnych w życiu, ale to mi się to podoba i moglibyśmy coś podobnego spróbować. W taki sposób rozmawiać. Rozmawianie o seksie niekoniecznie Mówię tutaj o Polsce ogólnie, jest jeszcze dla wielu osób tematem tabu, jest tematem trudnym, niezręcznym, a nie powinno takie być, bo szczerze mówiąc, każdy z nas ma ciało, każdy z nas ma podobne odczucia, podobne doświadczenia i na przykład w związku doświadczamy tych samych uczuć, aczkolwiek nie zawsze, ale podobnych, bo nie każdy związek jest pełny empatii, miłości na przykład, szacunku. W kwestiach seksualnych wiele rzeczy może być podobnych, chociaż też nie musi, bo są związki, w których para jest bardziej romantyczna i preferują bardziej seks zmysłowy, a są pary, które lubią bardzo ostro. Są osoby, które szukają dreszczyku emocji, lubią bardziej krępowanie, BDSM i jakieś takie zadawanie odrobiny bólu. Wszystko jest dopuszczalne. Ja też tak kiedyś bardzo, bardzo dawno temu napisałem na blogu, że to, co jest zboczone, to jest dopuszczane przez partnera. Czyli jeżeli partner akceptuje jakieś kwestie, to one w związku akceptowalne nie są zboczone. To jest taka kwestia, że to nie wszystko jest zboczone i trzeba też mieć na takiej uwadze, żeby o tym pamiętać, o tym głośno mówić, co ci się podoba, co nie. Ja na przykład bardzo lubię, wchodząc w związki, rozmawiać o potrzebach, oczekiwaniach, o tym, co się lubi, czego się próbowało, czego się nie próbowało, czego by się nie chciało spróbować, czego się nie lubi. Chociaż z tym, czego się nie lubi, ja bym tak był ostrożny, dlatego że mówiąc, że słuchaj, tego nie lubię i tego nie rób, może być blokujące, no bo teraz z drugiej strony ta druga osoba to lubi i chciałaby tego spróbować, bo jest w tym dobra, akurat w tej danej czynności, jakiejś tam, załóżmy, której z innym partnerem czy partnerką nie sprawiało przyjemności. I można to w taki sposób już sobie skrócić możliwość poznania czegoś nowego, aczkolwiek nigdy tego nie, może inaczej to ubrać w słowa. W zasadzie nigdy tego nie próbowałem, nie chciałem tego kiedyś i nie chciałbym zakładać, że tego nie chcę zrobić z tobą, aczkolwiek jestem na to wyczulony. Są też takie rzeczy, których naprawdę my nie lubimy, że na przykład coś nam sprawia nieprzyjemność albo przywołuje złe wspomnienia, dotknięcie jakiegoś miejsca na ciele, że dobrze jest to wskazać, że słuchaj, to mnie blokuje, gdy mnie się tu albo tak, albo w taki sposób dotyka. I dobrze się o tym mówi. Też umiejętność śmiania się ze spraw seksualnych, umiejętność żartowania z seksu, dystans w łóżku, gdy coś się nie uda i umiejętność śmiania się z tego podczas stosunku, chwilowa nawet przerwa, żeby się pośmiać, jest wręcz wskazana, żeby mieć dystans, się nie frustrować, że coś nie wychodzi, po prostu mieć z tego żart. Nie mówię, żeby nie mieć szacunku do swoich ciał i się nie szanować i wyśmiewać swoje, ale chodzi o to, żeby się nie blokować, umieć świadomie śmiać się ze swoich różnych potyczek, nie wyśmiewając się wzajemnie. Więc coś takiego ja bym, bo właśnie to bym stosował w związku, bo to jest bardzo ważne, uczenie się od siebie tego, co się lubi.
Czym się wyróżniają osoby, które są dobre w łóżku, od tych, co myślą, że są dobre w łóżku? Otóż osoby, które myślą, że są dobre w łóżku, mają jakieś przetestowane swoje sposoby, metody, które sprawdzają i one się powielają. Natomiast moim zdaniem każdy partner, partnerka jest inny, ma inne predyspozycje, potrzeby, oczekiwania, na różne rzeczy inaczej reaguje. I dobry partner ma cierpliwość, chęć poznawania nowego ciała. Na zasadzie wchodzę w nowy związek, poznaję to ciało inaczej. Tak jakbym pierwszy raz kogoś dotykał, z kimś pierwszy raz miał styczność seksualną, żeby to ciało poznawać, uczyć się, dowiadywać się, co lubi, co nie, po kolei każdy element tego ciała sprawdzać. Zatem to na początku jest dobre, bo za jednym razem nie odszukasz wszystkich punktów, nie wszystko sprawdzisz i nie wszystko załapiesz. Dopiero po kilku razach do ciebie dociera, że a, to faktycznie działa, bo już kilka razy taki odruch powodował przyjemność ukochanej osobie. Natomiast to jest też fajny sposób na dłuższe gry wstępne, że się sprawdza, dotyka, masuje, robi masaże, przytula, całuje, no i tak dalej, nie? Schodząc coraz gdzieś tam niżej. I to jest moim zdaniem bardzo istotne w związkach. Ode mnie to by było tyle na dzisiejszy odcinek. Zachęcam Cię do sprawdzenia książki Zdobywcy Serc, w której właśnie więcej tego typu treści, właśnie w taki sposób, jak tutaj opowiadam w podcaście, jak piszę blog, tak samo napisałem książki. Bardzo Cię zachęcam do sprawdzenia Zdobywców Serc, do zakupu, bo to jest tylko malutka cząstka tego, co znajdziesz w książce, która jest ogromna, bo liczy ponad 300 stron. No i zachęcam Cię do zakupu, do subskrybowania tego podcastu, do łapkowania odcinka. Dziękuję Ci bardzo za serduszko pod tym odcinkiem, za subskrypcję, za sprawdzenie książki Zdobywcy Serc, za zakup jej, bo tym wspierasz moje działania, dzięki temu mogę się rozwijać, inwestować w podcast, w blog, w książki i tak dalej i wszystko dzięki temu rośnie, jeżeli Ty kupujesz. No i bardzo dziękuję. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Nie będąc sobą. Ja nazywam się Patryk Tarachoń, pomagam uporać się z kompleksami, ruszyć z miejsca i zacząć doceniać siebie. Piszę o relacjach międzyludzkich, motywacji i rozwoju osobistym, a to był kolejny odcinek podcastu Nie będąc sobą. Także dziękuję i do usłyszenia już w przyszłym odcinku. Trzymaj się, cześć.